Cześć! Po raz kolejny rozwiązujemy cały egzamin na prawo jazdy na kategorię B. To co, zaczynamy testy. Próbny egzamin. Rozwiąż. Czy na widocznym skrzyżowaniu wolno Ci skręcić w prawo z zajmowanego obecnie pasa ruchu? Jesteśmy na pasie do jazdy na wprost, więc nie. Czy z tak oznakowanej jezdni wolno Ci zjechać na widoczny po lewej stronie parking? I tutaj mamy linię przerywaną, więc możemy zjechać na parking, tak. Czy jako uczestnik wypadku drogowego, w którym są ranni, masz obowiązek pozostawić pojazd w miejscu zdarzenia? Tak jest, jeżeli są ranni, mamy taki obowiązek. Czy widoczne poziome znaki ostrzegawcze uprzedzają Cię o miejscu, w którym występuje lub może występować niebezpieczeństwo? To są te znaki ostrzegawcze i tak. Czy w tej sytuacji, skręcając w prawo, masz obowiązek sygnalizować ten manewr kierunkowskazem? Zmieniamy kierunek jazdy, więc tak, mamy obowiązek sygnalizować. Czy za tym znakiem masz obowiązek zająć lewy pas ruchu? Tutaj mamy znak, że mamy początek nowego pasa ruchu, ale nie nakazuje nam on zajmowania go, więc nie. Czy niezwłocznie po zmianie pasa ruchu masz obowiązek wyłączyć kierunkowskaz? Tak, jeśli już zmieniliśmy pas ruchu, to powinniśmy wyłączyć kierunkowskaz. Czy w tej sytuacji masz obowiązek kontynuować jazdę prawym pasem ruchu? I mamy ruch prawostronny, więc tak, mamy taki obowiązek. Czy masz prawo najechać na linię ciągłą oddzielającą pasy ruchu? Nie, nie mamy prawa na nią najeżdżać. Czy wolno Ci holować pojazd, którym kieruje osoba w stanie po użyciu alkoholu? Nie. Czy w przedstawionej sytuacji masz prawo wyprzedzić samochód jadący prawym pasem ruchu? Tak jest, jak najbardziej. Czy zbliżając się do drogi dla rowerów musisz zawsze się zatrzymać? Nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wjechać na skrzyżowanie, jeśli skręcasz w lewo? Policjant stoi do nas przodem. Ta pozycja nam nie pozwala na wjazd na skrzyżowanie. Czy w tej sytuacji migający sygnał świetlny ostrzega o występującym niebezpieczeństwie lub utrudnieniu ruchu? I tutaj mamy migający żółty sygnał, więc tak. Czy w tej sytuacji należy zatrzymać się w bezpiecznej odległości od przejścia dla pieszych? Dojeżdżamy do przejścia, przez które przechodzą dzieci, więc tak powinniśmy zatrzymać się w odpowiedniej odległości bezpiecznej.
Czy w przedstawionej sytuacji masz prawo skręcić w lewo? A tutaj policjant stoi do nas bokiem, więc tak, mamy prawo skręcić. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd we wskazanym miejscu? Tutaj policjant chce przeprowadzić kontrolę drogową, powinniśmy zatrzymać się we wskazanym miejscu. Czy wjeżdżając na to skrzyżowanie masz pierwszeństwo przed pojazdem z lewej strony? I tutaj wjeżdżamy na rondo, mieliśmy znak ustąp pierwszeństwa, więc nie, nie mamy pierwszeństwa. Jedziesz na wprost, a motocyklista chce skręcić w lewo. Czy masz obowiązek ustąpić mu pierwszeństwa? Widzimy, jesteśmy na drodze podporządkowanej, motocyklista jest na drodze z pierwszeństwem, więc tak, mamy obowiązek mu ustąpić. Czy zbliżając się do przejazdu kolejowego masz obowiązek zastosować zasadę szczególnej ostrożności? Tak, mamy obowiązek. I specjalistyczne. Jak dwukrotne zwiększenie prędkości samochodu osobowego wpływa na długość jego drogi hamowania? A. Zwiększa dwukrotnie długość drogi hamowania. B. Zwiększa czterokrotnie długość drogi hamowania. C. Nie powoduje zmiany długości drogi hamowania. Powoduje i zwiększa ją czterokrotnie, czyli odpowiedź B. Co należy zastosować do opatrzenia silnie krwawiących ran? A. Wyłącznie jałową gazę. B. Opatrunek uciskowy z gazy lub bandaża. C. Jodynę i gencjanę. Należy zastosować opatrunek uciskowy z gazy lub bandaża. Odpowiedź B. Jaką funkcję w pojeździe samochodowym pełnią światła cofania? A. Oświetlają drogę z przodu pojazdu. B. Oświetlają drogę z tyłu pojazdu i sygnalizują manewr cofania. C. Podświetlają tablicę rejestracyjną z tyłu pojazdu. I te światła oświetlają drogę z tyłu pojazdu i sygnalizują manewr cofania. Odpowiedź B. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych sygnalizuje niezapięte pasy bezpieczeństwa? A, B czy C? I jest to lampka B. W jaki sposób ustawisz fotel kierowcy przed jazdą? A. Tak, aby umożliwiał swobodny dostęp do urządzeń pojazdu służących do kierowania i sterowania nim. B. Tak, aby plecy nie przylegały do oparcia. C. Tak, aby ręce trzymające kierownicę były całkowicie wyprostowane w łokciach. I należy ustawić go tak, aby umożliwiał swobodny dostęp do urządzeń pojazdu służących do kierowania i sterowania nim, czyli odpowiedź A. Jak masz obowiązek oznakować holowany samochód osobowy? A. Włączyć światła awaryjne. B. Umieścić z tyłu po lewej stronie ostrzegawczy trójkąt odblaskowy. C. Włączyć tylne światło przeciwmgłowe. I powinniśmy umieścić z tyłu po lewej stronie ostrzegawczy trójkąt odblaskowy, czyli odpowiedź B. Jaka jest maksymalna dopuszczalna odległość, licząc od tylnej płaszczyzny obrysu pojazdu, na którą może wystawać ładunek przewożony pojazdem samochodowym? 2 metry, 1 metr czy pół metra? Są to 2 metry, czyli odpowiedź A.
Czy przejrzystość szyb ma wpływ na pole widzenia kierowcy? A. Ma wpływ na ograniczenie pola widzenia. B. Tylko w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza. C. Nie ma żadnego wpływu na ograniczenie pola widzenia. Ma wpływ i ogranicza pole widzenia, czyli odpowiedź A. Czy jako kierujący możesz oddalić się od pojazdu z pracującym silnikiem? A. Tak, B. Tak tylko do jednej minuty, C. Nie. Nie, nie wolno nam się oddalać od samochodu z pracującym silnikiem. Odpowiedź C. Jak utrzymasz właściwy tor jazdy, gdy poruszasz się drogą ekspresową w gęstej mgle? A. Uwzględniając znaki poziome wyznaczające pasy ruchu. B. Obserwując znaki pionowe. C. Obserwując wskazania nawigacji satelitarnej. I w tym wypadku należy uwzględniać znaki poziome wyznaczające pasy ruchu, czyli odpowiedź A. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością możesz jechać samochodem osobowym na drodze za tym znakiem? 90 km na godzinę, 100 czy 110 km na godzinę. Wyjeżdżamy z terenu zabudowanego i na tej drodze możemy poruszać się z prędkością 90 km na godzinę. Jak należy zachować się podczas wymijania samochodem osobowym w nocy innego pojazdu? A. Patrzeć prosto w światła pojazdu nadjeżdżającego z przeciwka. B. Zmienić światła mijania na drogowe. C. Patrzeć w prawo od źródła światła pojazdu nadjeżdżającego z przeciwka i wypatrywać tam ewentualnej przeszkody. Powinniśmy patrzeć w prawo od źródła światła pojazdu nadjeżdżającego z przeciwka, czyli prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź C. O, i mamy to. Maksymalna ilość punktów. Wszystkie odpowiedzi są prawidłowe. Bardzo dziękuję Wam za wspólne rozwiązywanie. Zapraszam na pozostałe filmy. Zapraszam do naszych mediów społecznościowych, gdzie znajdziecie różne ciekawe informacje, ciekawe zagadki. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia w kolejnym filmie.